Mercedes. Mercedes G L A W sto pięćdziesiąt sześć. Wiecie co, tą lampę uznałem za wyjątkową, bo mam bardzo dużo lamp full L E D, a to jest jedna jedyna BiXenon. BiXenon nieskrętny. Lampa, jak widzicie, ma ładny klosz. Wersja europejska. Wraz z uszczelką dookoła. Co ważne, mamy dołączony spryskiwacz tego refle-, reflektora. Uchwycik, który często pęka, ten ślizg dolny cały. Górne uchwyty również, e, są całe, nierobione, niereperowane. Do wglądu właśnie oznaczenia lampy oraz kod L E D-u. Lampa z deklem, z jeżem. Nie ma tutaj modułów, ani modułu od L E D-u, ani przetwornicy. Możliwość uzbrojenia. W tym miejscu była dziurka malutka, o tutaj w tym miejscu. Została pospawana, także lampa jest, jest szczelna, a od dołu po prostu tego elementu tak i tak nie widać. Także spokojnie można założyć. Lampa szczelna, po zamontu-, po zamontowaniu lampy na aucie nie widać, y, tego miejsca naprawy. Spryskiwacz w zestawie, co ważne, wersja europejska, co już mówiłem, bo sporo Anglików. Zachęcam do kupna. Piszcie, dzwońcie, zaglądajcie na moją stronę.